Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo przyjemnym, miękkim i przydatnym gadżetem, czy też zabawką, która nie tylko pomaga łagodzić objawy kolki u najmłodszych, ale również ogrzeje zmarzniętego żłobkowicza czy przedszkolaka. Jest świetną zabawką edukacyjną, jak również nadaje się idealnie na prezent na chrzciny, czy też jako element wyprawki dla noworodka. Mister B w całości wykonany jest z miękkiego pluszu, lekko wypchany jest antyalergiczną włókniną, posiada certyfikat bezpieczny dla dziecka, jest to produkt polski, wykonany z polskich materiałów. Pierwsze kolory, jakie widzą niemowlęta, to właśnie biały i czarny, takie kontrastowe, kolejny to czerwony i dlatego ta zabawka spełnia swoją rolę edukacyjną, nie tylko poprzez kolor, ale również poprzez elementy, które zawiera. Taka tutaj szeleszcząca nóżka, nie wiem, czy to słychać, ale ona ma w środku taką śmiesznie szeleszczącą folię i te wszystkie metki naokoło, i te wypustki, i te uszka powodują, że jest ona godna zainteresowania rozbrykanego niemowlaka. Mało tego, można ją miętosić, ślinić, że tak powiem, spożywać w części, ponieważ nie zawiera ftalanów i jest w zupełności bezpieczna dla dziecka. I jeśli chcecie przeczytać więcej informacji na temat tego, dlaczego niemowlęta lubią metki, zapraszam Was do lektury artykułu, do którego link zamieszczamy w opisie filmu na dole. Mister B ma z tyłu brzuszka taką poręczną kieszonkę, do której można włożyć dołączony do zestawu termofor, do którego podgrzania nie wymagamy ani użycia prądu, ani gorącej wody. Nagrzewa się go poprzez zgięcie patyczka znajdującego się w środku, który sprawia, iż ta ciecz, która jest tutaj, zamienia się w takie ciepłe, plastyczne tworzywo. Tak ogrzany termofor wkładamy do mistera B tutaj od tyłu i uzyskujemy taką ciepłą, miękką poduszeczkę. Ten termofor jest wielokrotnego użytku. Wystarczy po wyjęciu go z zabawki włożyć go na kilka minut do gorącej wody, aby powrócił do swojego pierwotnego stanu. Tak aktywowany termofor utrzymuje swoją temperaturę do godziny czasu, w związku z czym sprawia, iż Mister B jest idealnym towarzyszem na krótką podróż bądź na czas zasypiania naszego dziecka. Podsumowując, Mister B to bardzo porządna i naprawdę bardzo wysokiej jakości zabawka, gadżet, który może służyć do wielu celów. Jak już powiedziałam wcześniej, jest świetnym rozwiązaniem na bolący brzuszek dla maluszka. Jest też pomocny przy przeziębieniach czy po prostu złym samopoczuciu starszego dziecka. Można go podarować komuś w prezencie z okazji narodzin dziecka. Sprawdzi się przez kilka miesięcy lub też kilka lat. Jest ładny, mięciutki, solidnie wykonany, teraz także ciepły i kosztuje 79 zł. Jego producentem jest firma Lula Love, a więcej o zabawce i o sposobach na kolkę przeczytacie na www.sposobnakolke.pl.